Uwielbiam oglądać kulinarne wyzwania. Są takie zabawne. O nie, tylko nie to! Arbuz się skończył. Chcę jeszcze! O, mam pomysł! Mogę zorganizować mój własny kulinarny challenge. Lecimy! Cześć wszystkim! Chcę arbuza. Zróbcie coś fajnego, proszę. Zrobi się, moja droga. Ja zacznę. Na początek odcinamy górną część arbuza. Właśnie tak. Dotarliśmy do miąższu. I teraz należy go zmielić za pomocą ręcznego blendera. Ha! Jestem jak szefowa kuchni! Ej, ostrożniej tam! Jestem teraz cała brudna przez te wasze blendery! Przepraszam, babciu, kontynuuję. Przyda mi się ta maszyna ze skittlesami. Chcę wrzucić te wszystkie kolory do mojego arbuza. Podzielę się z wami moim pomysłem. Zrobię słodki żel z arbuza ze skittlesami. Mała Britney uwielbia i skittlesy, i arbuzy. Wsypuję każdy rodzaj skittlesów do arbuza. Następnie biorę żelatynę. Powstałą mieszankę wlewam do środka. Powinno wyjść coś niesamowicie pysznego. Pozostało tylko całość ochłodzić. Zerknijmy, co ja tu mam w plecaku. O wow, ile pyszności! Właśnie, Miley chyba nie miałaby nic przeciwko, gdybym pożyczyła paczkę mentosów. Myślę, że nawet tego nie zauważy. Świeży oddech mentolu powinien schłodzić żel w środku mojego arbuza. Ojej, nagle zrobiło się tak zimno. Brr, szefowa znowu coś wymyśliła. Ja też wpadłam na fajny pomysł. Zrobię miodowy żel i wleję do arbuza. To będzie pyszne. Muszę tylko roztopić gumę Hubba Bubba. I użyję do tego celu super ostrych chipsów. Chociaż mam o wiele lepszy pomysł. Dam te takisy babci. Częstuj się, babciu. Mmm, ciekawe w smaku. Ola Boga, cała buzia mi płonie. Super, babciu, tego potrzebowałam. Stopiłaś całą gumę Hubba Bubba. Trzeba ostrzegać o skutkach ubocznych twoich smakołyków. Babciu, przepraszam, chcesz czekoladkę? Dziękuję, moja droga. Teraz obracamy butelkę z Hubą Bubą i wlewamy do arbuza. Babciu, a ty co wymyśliłaś? Ja zrobię arbuza z czekoladą. Tak gotowała moja babcia. Kroję arbuza na trójkątne kawałki, a następnie wycinam miąższ ze środka.
W rezultacie mamy takie oto foremki, do których włożymy krem czekoladowy. Ale najpierw roztopię czekoladę. Wspaniale. Następnie wyciskam do salaterki sporo bitej śmietany i dodaję rozpuszczoną czekoladkę. Całość dokładnie mieszam. Wyszedł mi niesamowicie pyszny czekoladowy krem. Napełnię nim arbuzy. Britney, częstuj się. Wow, jak dużo pyszności! Chcę zacząć od tego arbuza. To ciekawe, czy to krem czekoladowy? O jacie, jak fajnie! Podoba mi się. Jeszcze nie próbowałam czegoś takiego. Mmm, ekstra. Dobrze, co my tu jeszcze mamy? Chcę spróbować tego arbuza. O rany! To przecież żel w arbuzie z mnóstwem skittlesów. Mmm, mega. Niam, niam, niam. Ten arbuz też mi się bardzo podoba. Został ostatni. Ojej, jakie nadzienie! Wygląda niesamowicie apetycznie. No to próbuję. Mmm, to nadzienie z gumy Hubba Bubba. Ekstra. To znaczy, że mogę nadmuchać balona. Oj, ale zabawa! Dobrze, już zdecydowałam. Wygrywa siostrzyczka. Poważnie? No nie mam słów. Teraz chcę, żebyście przygotowały dla mnie makaron. Oczywiście, kochanie. Zaczynam. Użyję specjalnego makaronu. To cannelloni. Są bardzo duże i pyszne. Układamy je w okrągłej foremce i do każdej rurki wkładamy po kawałku sera. Pozostało całość posmarować sosem pomidorowym, żeby było jeszcze smaczniej. Oj, wiecie co? Wpadłam na pomysł. Dodam więcej sera. Zetrę go na wierzch. Patrzcie, jaki mam babciny lifehack. Ser można zetrzeć za pomocą sztucznej szczęki. Szybko i łatwo. A teraz wstawię moje danie do piekarnika. Babcia już wszystko zrobiła? Od razu widać, że amatorka. Ja jako profesjonalistka zacznę od przygotowania ciasta na makaron. Mam sprawdzony przepis od mojego włoskiego przyjaciela. I obowiązkowo pomaluję ciasto barwnikami, żeby było kolorowe i wyraziste.
O tak, właśnie tego chciałam. A teraz kolorowe ciasto rozwałkuję na bardzo cienki placek. Zrobię to za pomocą specjalnej maszynki. Świetnie. Dalej kroję kolorowe ciasto na równiutkie paseczki. Już przygotowałam i rozwałkowałam placek zwykłego ciasta i prosto na niego kładę paseczki kolorowego. Teraz rozwałkuję wszystko razem. I na sam koniec rozkładam nadzienie. Mam krewetki. Teraz kroję ciasto na równe kawałki, żeby później ulepić piękne, piękne pierożki w kształcie cukierków. Obsmażamy je na oleju, a kiedy wszystko będzie gotowe, można wykładać na talerz. Dodajemy sosu i gotowe. Tęskniliście za mną? Mój makaron też jest gotowy. Zobaczcie, jakie cudo mi wyszło. Kiedy niosłam danie z piekarnika, o mały włos sama go nie zjadłam. Dobra, czyli ja też powinnam zacząć gotować. Woda już wrze, a ja biorę makaron błyskawiczny i wsypuję do niego wszystkie przyprawy. A na koniec zalewam wrzątkiem. Pozostaje wymieszać i podać Britney. Gotowe. Wow, jak wszystko apetycznie wygląda! Chcę spróbować tych cukiereczków. Wyglądają pysznie. Ale smakują okropnie. W ogóle mi się to nie podoba. Ochyda. A co to jest? Makaron z zupki chińskiej? To na pewno jest bardzo smaczne. Mmm, zgadza się. Oj, ojojoj, czemu to jest takie ostre? Uff, to była przesada. Nie chcę dalej tego jeść. A na koniec spróbuję dania od mojej babci. Och, jak fajnie ciągnie się ten ser. Niesamowity zapach. Mmm, to jest mega pyszne. Babciu, wygrałaś! Naprawdę? Hurra! Okej, tym razem chcę, żebyście przygotowali mi czekoladę. Wow, czadowy pomysł! Z chęcią przygotuję czekoladę dla mojej siostry. Mam tu nawet specjalną foremkę w kształcie serduszka. Kładziemy do środka cukierki M and M's. Właśnie tak. I żelkowe misie.
A z wierzchu nasypię strzelającej posypki. Och, to będzie bardzo pyszne. Mam tu też nutellę. Mmm, uwielbiam ją. Myślę, że warto jej dodać. Tutaj troszkę nutelli i tutaj. Teraz wkładam to wszystko do lodóweczki i czekam, aż zastygnie. Papa czekoladki, zaraz się zobaczymy. Oj, kochanie, to jest piękne, brawo. Ja też już wymyśliłam, co zrobię dla naszej Britney. Na początek wysyłamy różne czekoladki do piekarnika. Podkręcamy temperaturę i potrzymamy je troszkę w środku, aby czekolada się rozpuściła. A w tym czasie pokroję świeżutkie truskawki. No i borówkę. O, czas wyciągać czekoladę. Spójrzmy, co mi wyszło. Tak jak chciałam, czekolada się rozpuściła. Następnie za pomocą drucika mieszamy całą czekoladę. Tylko spójrzcie, jaki piękny wzorek mi wyszedł. Drutów już nie potrzebuję. Nadszedł czas, żeby dodać owocki. Och, wyszła mi nie tylko pyszna i piękna czekolada, ale i bardzo zdrowa. Czas pokazać naprawdę pyszną czekoladę. Zobaczcie, co mi wyszło. Bąbelkowa turkusowa tabliczka, którą pomaluję świecącymi barwnikami, żeby pięknie błyszczała. Ale to jeszcze nie wszystko. Chcę zaimprowizować na tej czekoladzie fale i plażę. Zrobię wzburzone fale z białej czekolady i posypię całość cukrem. Dodam też różne morskie elementy. Perły, muszelki. Moje arcydzieło jest prawie gotowe. Teraz bierzemy taką samą czekoladę i pokrywamy ją masłem orzechowym. Przykrywamy drugą tabliczką i mamy to. Pięknie, szefowo. Tak, pięknie, ale moja czekolada też jest super. Smacznego, Britney. O rany! Ile czekolady i wszystko dla mnie! Mmm, ta czekolada z serduszek jest bardzo smaczna. Idziemy dalej. To niesamowite! Co za pyszności! I została ostatnia czekolada. Jaka piękna! Aż szkoda mi jej próbować, ale nie mogę się powstrzymać. Mmm, jest przepyszna. Muszę wybrać zwycięzcę. Już wiem, wygrywa ta czekolada. Juhu, wygrałam! Cudownie!
Grace najpierw chce czekoladę? Interesujące. Myślę, że nasi bohaterowie lubią czekoladę i są gotowi zrobić Grace najpyszniejszą wersję w historii. To bułka z masłem. Mam tu akurat kilka tabliczek mlecznej czekolady. Ale nie mogę ich tak po prostu podać. Muszę wymyślić coś ciekawego. Najpierw roztopię czekoladę. Wspaniale. A teraz potrzebuję miski. Wsypuję do niej mąkę. Wbijam dwa jajka. I wlewam trochę mleka. Widziałaś kiedyś coś takiego, babciu? To wyjątkowy wynalazek, który topi czekoladę w kilka sekund. Łamiemy tabliczki czekolady i włączamy. Voila! Biała i mleczna czekolada zrobiły się płynne. Jako foremki będę używać pustej butelki, żeby mi wyszła jej piękna czekoladowa wersja. O, właśnie taka. Tylko spójrzcie na ten wzór. A teraz zamrożę wszystko moim oddechem po zjedzeniu mentosów. Super! Tego nie potrzebujemy. Bierzemy drażetki M and M's i wkładamy do środka naszej czekoladowej butelki. O tak! Grace z pewnością będzie zachwycona. Oj, szef mnie może w ten sposób pokonać. Chwileczkę, mam pomysł. Włączam tryb turbo! Mieszamy ciasto. I gotowe. Ola Boga, trzepeczka nie wytrzymała takiego tempa. Nie szkodzi. Następnie bierzemy foremkę, wlewamy do niej ciasto i dodajemy całą czekoladę, którą roztopiliśmy. Wierzch znowu zalewamy ciastem i można wstawiać do piekarnika. Jakie pyszne frytki! Właśnie wpadłam na fajny pomysł. Skoro czekolada jest pyszna i frytki też, to czemu by nie zrobić czekoladowych frytek? Brzmi pysznie i smakowicie. Najpierw roztopię czekoladę za pomocą suszarki. W międzyczasie coś przekąszę. Ups. Czy to na pewno jest smaczne? Sprawdzę to. Tak, nawet bardzo. Więc wrzucam do miski wszystkie frytki.
I porządnie mieszam. Och, Sophie, Sophie, to jakiś ryzykowny sposób na frytki. A ja muszę dokończyć kilka słodkich detali do mojej butelki. Myślę, że jeśli zrobię jadalną etykietę Coca-Coli, to Grace opadnie szczęka. Przymocuję ją do butelki i gotowe. Moje ciasto też już się upiekło. Muszę tylko wyjąć je z foremki. Czekolady nigdy za dużo, więc lejemy ją z wierzchu ciasta. I to sporo. Pięknie. Pozostało tylko pokruszyć na górze białą czekoladę. I można podawać. Moje czekoladowe frytki też są gotowe. Teraz trzeba przenieść wszystko do opakowania i można podawać Grace. Super. Czekam na wasze dania. Dajcie mi tu bliżej te smakołyki. Wow, jakie to wszystko jest apetyczne. Czekoladowe frytki. Nigdy takich nie próbowałam. Mmm, bardzo smaczne. A co my tu mamy? O, ciasto czekoladowe babci. Jest pyszne. Zawsze robi je na moje urodziny. Pozostało spróbować tego, co przygotował szef kuchni. To wygląda interesująco. Nigdy nie jadłam nakrętki od butelki. A teraz zobaczymy, co jest w środku. O rany, jak dużo cukierków! To niesamowite! Zjem je wszystkie. Super, że butelka też jest jadalna. W tej rundzie wygrywa szef kuchni. Hurra, wiedziałem, że wygram! Tym razem chcę pyszniutki torcik. Nie ma problemu, już się biorę. Potrzebujemy biszkoptu, z którego wycinamy środek. Właśnie tak. Następnie dodajemy krem, przykrywamy drugą warstwą i tak kilka razy. Ciekawi was, po co wyciąłem środek tortu? Pokażę wam. W środku będzie urządzenie z małym prezentem dla Grace. Kiedy będzie jadła tort, to zabawka poleci prosto w jej ręce. Teraz wystarczy tylko posmarować wszystko kremem czekoladowym i gotowe. A ja zrobię mój popisowy placek. Zagniotłam już ciasto. Ale żeby było jeszcze smaczniejsze, dodam czekoladowego kakao Nesquik. Rozciąga się doskonale, to najważniejsze. A teraz przekładam je do foremki i można wstawiać do piekarnika. Sophie, przybij piąteczkę. Oj, przepraszam, zapomniałam, że mam ręce w cieście.
Mmm, babciu, to jest bardzo smaczne. Też wpadłam na fajny pomysł. Potrzebuję okrągłej foremki i garści czekoladek. Przekładam wszystkie czekoladki do foremki i wkładam do piekarnika. Babciu, poczekaj na mnie! Ja też potrzebuję piekarnika. Jak to działa? Chociaż wiem, trzeba to wstawić do środka, zamknąć drzwiczki, żeby ciepło nie uciekło i troszkę tu pokręcić. Aj! Odejdź, sama to zrobię, bo nas tu wszystkich spalisz. Trzeba ustawić na sto pięćdziesiąt stopni i czekać. No i mamy to. Nasze ciasta są gotowe. Pachną niesamowicie. Sophie, wyciągaj swoje, a ja idę. Okej, a teraz zobaczmy, co mi wyszło. Wydaje mi się, że jeszcze jest surowe. Potrzymam je w piekarniku troszkę dłużej i podkręcę temperaturę na maksa, żeby się wszystko na pewno upiekło. A w międzyczasie pogram sobie w gierki. Na miejscu. Okej. Wyjmujemy moje ciasto z foremki, a następnie rozpuszczamy czekoladę za pomocą czajnika. Wkładamy do wrzątku i gotowe. A teraz za pomocą nożyczek robimy nieduże nacięcie i można polewać czekoladą moje ciasto. No wspaniale mi to wyszło. Co to za zapach? O nie, to niemożliwe. Chyba troszkę przesadziłam. Och, co za smród. Kurczę, Grace to się na pewno nie spodoba. Babciu, spójrz, co się stało. To straszne. Nie udało mi się. Chociaż może uda mi się to uratować za pomocą dekoracji. Na przykład o tak. Nie, porażka. A dekorować tort będę ulubionymi smakołykami Grace, pączkami, czekoladą i Ferrero. Piękny tort. Robi się już bardzo głodna. Czekam na torty. Jakie to wszystko jest piękne. No, oprócz tego. Wygląda kiepsko. Ale może w smaku będzie w porządku. Chociaż ma dziwną konsystencję i pachnie tak sobie. Ochyda! Nie, nie będę tego jadła. A ten tort wygląda bardziej apetycznie. Spróbuję. O tak, pyszny. Wow, a ten tort wygląda jak ten, co narysowałam. Spróbuję. Mmm, jak super. O rany, a co tu jest? Aj! Kręci mi się w głowie. Ups, szef chciał jak najlepiej, a wyszło jak zawsze. Grace, jak się czujesz? Wszystko w porządku? Wybierz zwycięzcę. Sophie? Jesteś pewna? No okej, gratulujemy wygranej.
Tym razem chcę nutellę. Nutellę? To pestka. Ja już zebrałam orzechy dla Nutelli.
A ja mam tu prawdziwe ziarna kakaowca. Dostałem je od przyjaciela z Afryki. Zrobię kolejne arcydzieło. Najpierw użyję maszyny, żeby zmiksować wszystko na pastę. Wsypuję wszystkie ziarna kakaowca i włączam. Świetnie. Następnie muszę obrać wszystkie orzechy laskowe i wrzucić je do maszyny razem z ziarnami kakaowca. Będzie smakować jeszcze lepiej niż Nutella. I nie mam co do tego wątpliwości. Wszystko mielimy i orzechowo-czekoladowy krem jest gotowy.
Ta Nutella pachnie tak dobrze. Chyba nikt nie zauważy, jeśli spróbuję jedną łyżeczkę. A może dwie? Bosko! Najpierw muszę obrać wszystkie orzeszki. Rękami nie dam rady. Dlatego wezmę coś mocniejszego. O tak, w ten sposób zrobię to o wiele szybciej. Aj! Babciu, to bolało. Wybacz, moja droga. Okej, na czym to ja skończyłam? O rany, nie mam już Nutelli. Ale nie szkodzi, wpadłam na genialny pomysł. Wezmę czekoladę, położę do czajnika i zaleję to wszystko mlekiem. Włączamy i czekamy.
Moja maszyna wykonała świetną robotę. Zobaczmy, co mi wyszło. O tak, idealna konsystencja. Tym razem chcę zrobić dla Grace fondue. Dlatego zapalamy świeczkę i ustawiamy ją tak, aby nasza Nutella nigdy nie zastygła. A teraz wlewamy do fondue naszą pyszną Nutellę. Będę to podawać z piankami marshmallow. O matko, co to za hałas? Babciu, uspokój się!
Został mi ostatni orzeszek i mamy to. Wspaniale. Obrałam ze skorupek wszystkie orzechy. Teraz można je przełożyć do słoika. Deski już nie potrzebuję. A teraz bierzemy tabliczkę czekolady i ścieramy ją na tarce prosto do naszego słoika. Następnie zalewamy mlekiem i dokładnie mieszamy. Naklejam na słoiku etykietę i można podawać. Oj, Sophie, co ty tam wyprawiasz? Nie mogę wyłączyć czajnika, zwariował. Uff, dzięki, babciu. Napiszę na czajniku Nutella i można podawać. Według mnie to bardzo oryginalne.
Wow, to naprawdę Nutella. Nutella w czajniku? To ciekawe. Spróbujmy. Mmm, w smaku przypomina kakao. Nieźle. A co zrobiła babcia? Wygląda bardzo apetycznie. O tak, rewelacja. Smakuje mi. A teraz spróbujemy czekoladowego fondue od szefa. Są tu nawet pianki marshmallow, fajnie. Aj! Jakie to gorące! Oparzyłam sobie język. Zdecydowałam, że babcia wygrywa. No wreszcie, dziękuję, kochana.